Wiecie, że to, że czerwony jest szybszy, to jest mit, nie? Yy, wiadomo, że niebieski jest szybszy. Także dlatego właśnie Arrma zrobiła badania i wyszło, że powinna być niebieska. No a wiecie, to już dawno Traxxas odkrył. Siemanko, toomajRC. Nadaję do Was obecnie ze sklepu R C Vandals kropka com, w którym gościnnie jestem, w Poznaniu. Sklep i serwis R C i tutaj w tej przestrzeni obecnie się znajdujemy, stąd też takie okoliczności, że gdzieś tam w tle będą się pojawiały inne maszyny. Ale jeżeli już o maszynach mowa, no to słuchajcie, tutaj jest Arrma Limitless jeden siedem Speed Machine, czyli Speed Bash Machine, sorry, <clears throat> czyli sprzęcik typowo do speeda, typowo do rozwijania jak największych prędkości na prostej. Rozpakuję za chwilę dla Was ten sprzęt. Zrobię to w takiej oldschoolowej, że tak powiem, wersji unboxingu, czyli przejrzę, co tutaj widzimy na, na pudle, a dla tych, którzy powiedzmy chcą od razu przejść do konkretów, no to, to po prostu sobie tam skipnijcie kawałek. Wiem, że jest to sprzęt typu roller. Ostatnio na jednym z materiałów tam użyłem takiego słowa A R T R, czyli A R T R, czyli taki sprzęt prawie gotowy do jazdy. Tam jeden z kolegów mnie skorygował, że A R T R-y to w zasadzie nie mają tam aparatury, mają, mają elektronikę, a to jest roller. I przyznaję rację, że to jest, to jest roller, czyli to jest sprzęcik, który jest złożony, ma pomalowaną budę w przeciwieństwie do kitów, które są do złożenia samemu. Nie ma elektroniki, nie ma aparatury, więc jest to roller. Mamy rollera typowo do speedu. No, yy, słuchajcie, za chwilę jak go odpakuję, to <laughs> tak będzie chciało mi się pewnie go tutaj troszeczkę, że tak powiem, pomacać, bo no, ten sprzęcik świetnie wygląda, już go widziałem na żywo, nie ten egzemplarz, ten jest nierozpakowany, nieruszany, także nie wiem, co tam będzie w środku. No ale zerknijmy sobie, zerknijmy sobie na to, na to pudło, tak? Co tutaj, co tutaj mamy, co możemy się dowiedzieć. To już wiemy, to już wiemy. Do wyboru kolor każdy, jaki sobie zażyczycie, byleby to był niebieski. Mm, tutaj nic, tutaj nic nowego. I tu troszkę, tu troszkę detali, czyli mamy też takiego, taki centralnego brace'a, czyli tą, <clears throat> te spinające powiedzmy przód i tył wzmocnienie. Mamy aerodynamicznie, aerodynamiczną karoserię, która no, poprawia właściwości i sprawia, że ten model może osiągać jak największe prędkości. Swoją drogą napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie, jaki jest obecnie Największy, największa prędkość osiągnięta tym, tym sprzęcikiem. Jestem, jestem ciekaw. Dodatkowo mogę powiedzieć, że w Poznaniu mamy naszych kolegów, grupę pasjonatów właśnie speedrunów. Jest parę osób, jest między innymi Jarek, jest Marcin, jest Eliasz. Ja też mam czasami okazję z chłopakami pojeździć. Przepraszam, jeżeli kogoś, kogoś pominę, bo jest po prostu kilka osób, które już naprawdę interesuje się tymi speedrunami głęboko, intensywnie. Chłopaki mają ogromną wiedzę i osiągają duże prędkości. Ja moim X O jeden w, w towarzystwie kolegów na razie też tam zrobiłem jakieś tam sto czterdzieści dwa. Plany na wiosnę są rzędu pomiędzy sto sześćdziesiąt a dwieście na godzinę, żeby zamknąć na w tym, w tym roku, w zależności kto, co, jak, gdzie, jakimi sprzętami. Także taka dygresja. Jest taka grupa, wejdźcie sobie, oprócz tego, że zapraszam Was na grupę oczywiście R C Vandals Poznań i to chłopaków z, i dziewczyny z całej Polski zapraszam, nie tylko, nie tylko z Poznania. To zapraszam Was również na grupę typowo zainteresowanych osób zainteresowanych speedrunami i jest to grupa R C Speedrun Poznań na Facebooku. Spotkacie tam przesympatyczne, przemiłe osoby, zajawkowiczów z ogromną wiedzą. Także jeżeli Was interesuje typowo osiąganie jak największych prędkości na prostej, zapraszam do R C Speedrun Poznań. Mamy tutaj pokazane fajne detale, zarówno takie stylistyczne, jak i funkcjonalne, czyli taki dyfuzor z tyłu. Spróbuję zrobić tak, żeby troszeczkę o, polepszyć światło. Mamy duże, mamy duże, duże tacki, duże pojemniki na, na baterię. Tutaj mamy informację o centralnym spool and speed gearing. <clears throat> Powiem szczerze, no, nie do końca wiem, o co tutaj, jakby co, co tutaj jest podkreślone, czy jakiś element, rozwiązanie techniczne, czy, czy, czy coś, coś innego godnego uwagi. Chłopaki, wypowiedzcie się proszę w komentarzach. Tutaj mam braki, braki wiedzy. Mamy tutaj informacje dotyczące tam wiadomo tych elementów przy zwrotnicach i heksach. Jeżeli chodzi o koła, są to specjalne koła Speed Wheels and Allround D-Boots Hoons Tires, czyli mamy takie koła, które będą uniwersalne zarówno do speedrunów, jak i do takiej ogólnej pojeżdżawki. Anodyzowane aluminiowe podwozie. Never pop ball ends, czyli mamy tutaj te końcówki takie, które z których nam nie wyskoczą te, te drążki. Dociskowe oczywiście, no tu wszystko się opiera na tym, żeby była dobra aerodynamika i dobry docisk, także tu są podkreślone te elementy, po prostu te spoilery, które sprawiają, żeby jak największe prędkości z, osiągać i nie odlecieć, żeby model nie, nie odleciał. Zobaczymy, czy coś jeszcze, czy coś jeszcze dalej. Tutaj mamy coś, o, tutaj mamy jeszcze jakieś informacje. Tu jest informacja o tym, że możemy sobie we własnym zakresie tuningować, zmieniać, dopieszczać aerodynamikę. A tutaj mamy tą informację, co jeszcze jest potrzebne do uruchomienia modelu, czyli nie ma aparatury, serwa, nie ma regla, nie ma silnika i nie ma lipo. To wszystko musicie sobie sami zakupić. A propos zakupu, jeżeli chcielibyście ten lub inne sprzęty R C zakupić, sprawdźcie link w opisie filmu. No i co? Tutaj mamy jeszcze, jeszcze trochę informacji. Ja naprawdę z zainteresowaniem tutaj zerknę sobie na to, czy tu jeszcze jest coś, czego, czego byśmy nie wiedzieli. No takie oczywiste rzeczy, tak, jak e, możliwość, znaczy olejowe amortyzatory z możliwością ich ustawienia, e, znowu deboots, tu, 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 <laughs> okej. Nie, to wszystko już, prawie wszystko sobie, prawie wszystko już sobie omówiliśmy. Mm, mamy bardzo łatwy dostęp według tego, co tu widzimy na pudle, do dyferencjału. Mocny servo saver i y, szybki y, mocowanie, y, mocowanie silnika pozwalające na szybki, na szybki demontaż. Y, waterproof receiver box, czyli wodoszczelny, łamany wodoodporny, no, mm, pojemnik na, na odbiornik. Znowu regulowana aerodynamika, aluminiowe podwozie. No wiadomo, to już takie rzeczy, które tutaj, że tak powiem, są, są oczywiste. Wszystko to, co można było z pudła wyczytać, wyczytaliśmy. Zmienię troszeczkę perspektywę i zobaczmy sobie, jak tam to w środku wygląda. Żebyście mogli razem ze mną, że tak powiem, przeżyć te emocje, to postaram się to tak zrobić, żeby wow, żeby było to możliwe. No dobra, pudło, pudło już na bok i zobaczcie, wow. No naprawdę, naprawdę są to, ja już ileś takich pudeł otworzyłem, ileś sprzętów e, trzymałem, rozpakowywałem. E, uwierzcie mi, Jest to wrażenie, są to, są to, są to fajne, pozytywne wibracje, a jeszcze nie zdjąłem tej folii. Mam pozwolenie od nowego właściciela, bo ten sprzęt już dzisiaj trafi, trafi w ręce no, swojego nowego właściciela, ale mam pozwolenie na rozpakowanie i na, że tak powiem, zdjęcie, zdjęcie folii. Ja ją zostawię oczywiście ładnie, możliwie zakryję, wiecie, nie? Jak to się robi, nie? Cyk, cyk i potem przykryjemy go tak, żeby, żeby po prostu móc możliwie też zachować, e, zachować ten efekt dla nowego użytkownika. Nówka, nówka sztuka. I tak, żeby on też mógł przeżyć to, co my tutaj razem wspólnie przeżywamy. No zobaczcie, pięknie to wygląda. Będę musiał e, oczywiście rozpiąć tutaj ze dwie trytytki i no i zaraz sobie pooglądamy tą niunię. No i słuchajcie, mamy to sprzęt rozpakowany. Pierwsze wrażenie po wyjęciu: kawał rakiety. Naprawdę kawał sprzętu, jakby proporcje inne niż, niż człowiek jest przyzwyczajony, bo sprzęt jest długi. No zobaczcie, to już chyba teraz, już chyba teraz widać. Może sobie zrobimy za chwilkę porównanie do czegoś, tutaj położę obok, może na koniec filmu położę coś obok i żeby pokazać Wam, jakie są proporcje tego, tego sprzętu. Tymczasem przyjrzyjmy się w, w szczegółach temu sprzęcikowi. Wygląda po prostu świetnie. Naprawdę ten sprzęt wypakowujesz i mówisz, o kuźwa, no, no naprawdę jest, jest petarda. Fajny niebieski kolor, on jest taki matowy. Nie wiem, czy to na początku pod tą folią tego nie było tak widać. Teraz tu gdzieniegdzie są takie połyskliwe elementy. No tu widać, że powiedzmy, że z naklejkami mogłaby być robota lepiej zrobiona, ale to się, o, to się już skorygowało. Natomiast samo, sama wszystkie elementy karoserii są w takim macie, do tego te takie imitacje na naklejkach, imitacje karbonu, czarne elementy, no tutaj czerwone detale, całość wygląda, wygląda naprawdę rewelacyjnie po prostu. Wygląd dziesięć na dziesięć ode mnie. Rzuca, rzucają się w oczy też te, też te koła, też te D-bootsy tak opisane tutaj na, na biało.
Rzuca się w oczy przedni i tylny spoiler, chyba jeszcze bardziej, jeszcze bardziej przedni niż, niż to, co się dzieje z tyłu, bo jest to tutaj jakby coś, coś takiego jeszcze bardziej dla mnie nietypowego. Nie miałem jeszcze w ręku takich sprzętów. Sprzęt trochę waży, ja nim tutaj sobie tak staram się możliwie sprawnie operować, ale wymaga to ode mnie już trochę tutaj koncentracji, ten tylny, ten tylny dyfuzor. Zmienię teraz jeszcze trochę perspektywę, żeby pokazać Wam go z ręki, zanim zdejmę budę. Zupełnie inaczej można zajrzeć, że tak powiem, do, do modelu, jak się zrobi to w ten sposób. Puści to, puści to z ręki, spojrzy, spojrzy na te detale. A zależy mi, żeby, no, żebyście mogli po prostu oglądając ten materiał jak najbardziej, mieć jak najlepsze wyobrażenie, jak najbardziej zobaczyć, poczuć niemalże, dotknąć tego sprzętu tutaj razem, razem ze mną. Zobaczmy sobie, jak wygląda pod spodem. Podwozie aluminiowe, tutaj mamy części też kompozytowe. Zupełnie, no nie, nie zupełnie płaska w zasadzie. Generalnie płaskie, płaskie podwozie, ale z, tutaj z takimi przetłoczeniami ciągnącymi się tu, zaczynają się tu w tym miejscu, tu jest płasko, tutaj mamy takie przetłoczenia, następnie wychodzimy jakby na zero i znowu zaczynają się przetłoczenia, które, jak rozumiem, mają kierować, o, dobrze to widać pod światło, widzicie? Które mają odpowiednio kierować strumień powietrza w kierunku tego tylnego dyfuzora i to wszystko ma yy, za zadanie zasysać to auto do podłoża, żeby się nie, nie chciało odrywać przy wyższych prędkościach. Wybaczcie ten serwisowy troszeczkę bałagan z tyłu, ale tutaj się dzieją <laughs> serwisy. Tu się, tu się robi, tu się pracuje z modelami. I to, co można wychwycić od razu jako, jako różnicę w stosunku do takich modeli, które znamy, że tak powiem, na co dzień, no to to, że maksymalnie, tak jak jest to możliwe, tutaj mamy zamkniętą, zamkniętą przestrzeń, tak żeby było jak najmniej prześwitów pomiędzy podwoziem a, a budą. Myślę, że pewnie osoby, które zajmują się speedrunami, jeszcze to, że tak powiem, ten temat pieszczą, pewnie tutaj gdzieś tam często jeszcze bardziej jest to, to połączenie uszczelniane.
No tak, żeby zachować po prostu jak najlepszą aerodynamikę. No, na pewno trzeba zadbać o dobre, dobre chłodzenie, ponieważ to, co jest plusem, jeżeli chodzi o aerodynamikę w tym wypadku, no na pewno <laughs> jest minusem, jeżeli chodzi o zapewnienie chłodzenia, bo tam po prostu pod tą budę wchodzi mało, mało powietrza, wchodzi z zewnątrz. Wyjątkowo długo, ale powiem Wam, wybaczcie, to jest czysta przyjemność oglądać ten sprzęt. Wyjątkowo długo tutaj yy, robię różnych ujęć, ale to się nie nudzi, to można, <laughs> to można naprawdę oglądać i oglądać i oglądać, także muszę sam siebie teraz przypilnować i po prostu, no słuchajcie, zdjąć tą budę i zobaczymy, co tam mamy w środku. Buda jest do usunięcia, do zdjęcia po odpięciu trzech spinek. Tu z przodu mamy jedną i tutaj jeszcze dwie i ona wychodzi razem z tym tylnym, z tym tylnym elementem. Widzicie, o w ten sposób. Odłożymy gdzieś tutaj bezpieczne miejsce budę. No i, i mamy tutaj, yy, mamy tutaj już to, co troszeczkę lepiej nam jest znane, jeżeli chodzi o taki aspekt, że tak powiem, wizualny, ponieważ no te anodowane na czerwono elementy to jest taki znak firmowy i zarówno tutaj na tym centralnym wzmocnieniu, jak i amortyzatorach. No to jest już taki znak firmowy, że tak powiem, Army. Tutaj również na mocowaniu silnika. Układ na dwóch, na dwóch, tak, bo zakładam, że tutaj nie ma, tak, tutaj mamy, tutaj nie mamy dyferencjału, czyli ten model ma dwa dyferencjały, tylny i przedni. Mamy, no, elektroniki siłą rzeczy, tak, no nie mamy, bo elektro-, elektronika trafia tutaj, tutaj trafia odbiornik, czyli to, co tutaj wsadzicie, tym będziecie jeździć. Tu wsadzamy silnik i mamy dwie faktycznie potężnych gabarytów, tutaj spokojnie można pakować, że tak powiem, <laughs> co chcecie. Bardzo duże, bardzo duże, tu widzę jest możliwość jakiegoś tam sobie przestawienia, zmiany wielkości tych, tych miejsc na baterię. Także bardzo duże możliwości po jednej i po drugiej stronie wsadzenia, wsadzenia baterii. Jak zauważyłem, tył jest zalany fabrycznie dużo sztywniej. Przypuszczam, że to w tym celu, że jak, znaczy generalnie w ogóle jest, zawias jest zalany sztywno, ale tył, tył jest naprawdę już taki prawie beton. To jak model przyspiesza, no to żeby zbytnio nie, przy przyspieszeniach po prostu nie siadał, ograniczyć, ograniczyć to, to niego docisk, docisk tyłu do, do podłoża. Teraz, jak tak patrzę sobie, to widzę, że te, te felgi, one mają jeszcze też taki, to nie są takie pełne, taki pełny wzór, tylko mają też taki tutaj element e, ciekawy, stylistyczny, takiego, no fajnie to, fajnie to wygląda, widzicie taki pattern, taki, taki wzór. E, układ, tak sobie spojrzałem, to bardzo niewielkie tutaj były luzy na, na układzie, na, na, na zwrotnicach, na, na kołach. No co, no układ tutaj skrętu płynnie, płynnie chodzi. Nie ma tutaj oczywiście teraz serwa, natomiast jest założony orczyk i on jest już od razu aluminiowy. No takie <laughs> rzeczy jakby oczywiste, jak no, tam łożyskowanie, czy, czy nie wiem, czy, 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 czy dotyczące układu przeniesienia napędu, że to są elementy wszystko stalowe i to jest wszystko wytrzymałe, trwałe, to tego nawet tutaj nie mówię, bo uważam, że, że po prostu no, przy tej klasie sprzętu to już tego mówić po prostu nie trzeba. No ale faktycznie dosyć pokaźne, dosyć pokaźne te elementy są. Wszystkie tam półosie, wały tutaj. Zobaczmy sobie, tak one się tutaj mają, tutaj możliwość, możliwość luzu. Nie widzę tutaj takiego, nie widzę tu na przykład takiego tego systemu na łożysku docisku, który jest chyba na przykład w Felony. Tak, w Felony e, wiem, że jest tutaj taki, taki element dociskający. Różne opinie słyszałem na ten temat, w każdym razie tutaj tego, tutaj tego nie widzę. Jeżeli chodzi o zawias, stabilizator z przodu, stabilizator z tyłu, dosyć solidnie tu wszystko, dużo jest elementów do, tak, tak trzymających, ta, ta tylna część jest taka dosyć rozbudowana z uwagi na ten potężny, potężny dyfuzor. A poza tym, no to dosyć takiej solidnej, solidnej wagi, to, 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 to aluminium jednak trochę, jednak trochę waży. Pozostaje mi chyba tylko na koniec przyrównać, tak jak obiecałem, że to zrobię, ten sprzęcik do, do jakichś innych, tak żeby pokazać, jaka jest różnica wielkości i, co chyba istotniejsze, proporcji. Tak wygląda zestawienie Arrmy Limitless z on-roadem jeden dziesięć. To jest akurat ta mijka. Oczywiście, że to jest mniejszy sprzęt, to jest inna skala, ale nie chcę pokazywać, że ten sprzęt jest po prostu większy, tylko chcę Wam dać jakiś punkt odniesienia po prostu wielkości, ponieważ jak oglądam sam sprzęt bez porównania, bez żadnego punktu odniesienia, no to, to nie do końca po prostu gdzieś tam widać te, te gabaryty, o jakich, o jakich mówimy.
Także takie porównanie, jeżeli chodzi o on-roada jeden dziesięć, no wyraźnie, wyraźnie oczywiście większy sprzęt. A teraz położę sobie jeszcze X O jeden, czyli coś, co jest już jakąś konkurencją, powiedzmy, to już jest ta sama liga. Tu mamy X O jeden, czyli sprzęcik już leciwy, który nadal dobrze się trzyma. Uwielbiam tego mojego X O jeden, bardzo fajny sprzęt. Eee, tutaj mamy nową konstrukcję, e, Limitlessa, e, Speed Roller i zobaczcie sobie, jeżeli chodzi o porównanie, ja zaraz jeszcze może zdejmę budę i dwa słowa powiem. Jeżeli chodzi o gabaryty, tutaj już jest całkiem podobnie. Oczywiście, yy, widać, czy wydaje się, że, yy, że Limitless jest znacznie węższy, yy, ale tutaj też ta buda jest taka bardziej pękata, nadmuchana, także zaraz sobie zobaczymy, czy tak jest, czy tak jest naprawdę. Yy, jeżeli chodzi o rozstaw osi, to jest praktycznie to samo. Tutaj centrując jesteśmy właściwie w tym samym miejscu. Jeżeli chodzi o rozstaw kół, o szerokość, to zaraz to sobie, zaraz to sobie porównamy. Ok, mamy jeden do jeden Arrmę Limitless i Traxxasa X O jeden. Zerknijmy sobie na porównanie. Przed chwilą powiedziałem już, że jeżeli chodzi o rozstaw, e, o rozstaw osi, to jesteśmy właściwie identyko, mogą tam jakieś milimetry dosłownie różnić. Mm, natomiast jeżeli chodzi o rozstaw kół, to tak powiem zdziwko, bo byłbym przekonany na pewno, że, że arma jest, jest, będzie węższa, a zobaczcie, że no dalej, jak to mi się uda tutaj. Tutaj mamy na, na zero, a zobaczcie, o ile, widzicie, o ile większy rozstaw. Czekajcie, z tyłu może będzie ładnie. Ok. O, że tak powiem, pół opony wystaje, yy, wystaje tutaj arma, czyli ma większy rozstaw kół. Ciekawe. Nie, a tak bym nie powiedział, bo wygląda na taką smuklejszą. Można sobie od razu yy, zerknąć na zupełnie inne jakby usytuowanie tutaj yy, podzespołów elektroniki. W X O jeden mamy silnik z tyłu, elektronikę z tyłu i pakiety wysunięte do przodu. W Limitlessie mamy tutaj miejsce na elektronikę, pakiety, a tutaj vis-a-vis elektroniki siedzi sobie, wsiada sobie silnik.
To nie jest materiał na to, na to wideo. Dodam tylko, że jeden i drugi sprzęt służy do osiągania dużych prędkości. X O jeden też jest bardzo fajnym sprzętem do takiego pojeżdżenia, w zależności jak jest, jak jest ustawiony. Nie wiem, jak się tak jeździ na co dzień takim, tak, takim limitlessem. Być może też super, czy tylko to jest naprawdę fan na prostej, tego nie wiem, dowiem się, powiem, nagramy materiały, na pewno będziemy, będziemy wrzucać. Ja jestem toomajRC i nagrałem ten materiał tutaj w, u Vandalsów, R C Vandals Poznań, w w w kropka r c vandals kropka com. Trzymajcie się, komentujcie i dawajcie znać, co tam u Was, jakie macie rekordy prędkości, kochani. Na razie.